Cześć wszystkim! W tym poradniku pokażę wam, jak zrobić pułapkę na kolegę. Pierwszą wersją będzie wersja zwykła. Już pokazuję, na czym polega. Musicie wrzucić jakieś itemki, na przykład tutaj o. Teraz wlać wodę. I zobaczcie, te itemki wejdą na płytkę i wysadzą T N T. Poczekajmy chwilę. Dobrze, T N T wybuchło. Drugą jest wersja turbo. Zamiast zwykłego podłoża posiada lód. Lód, który przyspieszy itemki i szybciej polecą. Dobrze, no to wrzućmy kilka itemków. Teraz wlamy, wlewamy wodę. Widzicie? Szybciej. Dajmy, żeby wybuchło. Dobrze. Teraz pokażę wam, jak zrobić to na przykład w jakimś domku. Musicie zrobić podkop pod domek. O tak. Pod domkiem musicie ustawić T N T. Ja to zrobię tak. Wyjdźmy stąd. I tak. Ja zrobię wersję turbo, żeby szybciej to wszystko wyglądało. Cholera. Kładziecie jakieś itemki, tutaj na przykład. Albo tak. Obojętnie. Y, musicie to zakryć. No i zostaje na przykład taka dziura. Macie z tego swojego kolegę. No i każecie nalać mu wody do tej dziury. On wlewa. O, itemki dochodzą do T N T. Wpadają. O Jezu. Wpadają na płytkę. Płytka uaktywnia T N T i wszystko wybucha. Dziękuję. To wszystko na teraz. Do zobaczenia.